Witam teraz z gry Deep Loot. Jak ci się się do gry do muzyki? E, o, no nie ważne. No, wyrzuci nas. E, e, Okej. Mogę pływać. Ej, czekaj, a moja butla z okej. Mamy rybki. Wow! Jak super. Orzesz ty kurde. Nie, u, nie, nie uciekaj. No get. N, n, o! Rybko. O, meduza. Meduzę tu trzeba atakować. Skarb! Wow, like a boss. Oh fuck. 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 Fajnie. E, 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 fuck. O, czyli on to sam. Ja myślałem, że ja muszę do góry, a wy mi tutaj tak robicie. Aha, dobra, czyli pyk, pyk. Trzeba ją z laserka. Dobra, weźmy jak na... O, co to? Co mi to? Jakiś zamek. O, złota skrzyneczko. Chodź tu. Ło, co to jest? What the fuck is that? Um, no, no. Dobra, o, o. Jakieś rzeczy. O nie! Nie! Nie wypływaj, dwadzieścia sześć metrów to dobrze. Dobra, next. Go shop. Suit. Czyli mogę... No niezbyt. Eee. Ile to kosztuje? Tysiąc spoko, upgrade. Troszkę chcę to. Live. Jakieś pudełka i tyle, więc lecim. Jestem androidem. Mm. Ej, oni! Jak super.
No, idziemy na dół. Rozbijaj to. Ta meduzo, meduzo. O, co to? Jakaś część. O, tu. Da, pyk. I to z tego chyba. Nie, to złoto, orzesz ty. Android, do dołu. Nie, jeszcze dalej do dołu. No. Czemu? Ej, to jest w sumie ciekawa gra. Co, co mi to? He? O. Dwa itemsy z tego i tu jeszcze coś takiego. Okej, dobre. Eee, dobra, ten w sumie może mnie nie pozwie Android za użycie ich tego. Może mnie wesprzą. Eee, byłoby fajnie. W sumie lubię sprzęt Androida w miarę. Bo tani. Eee, klucz? Łożysz ty. Łożysz ty. Do dołu. <gasps> Ty mendo walona, gin ty. Umieraj. Oh fucking shit. Oh fucking shit. Co mi to? Ej, co mi to? Halo? O, dobra, odblokował się. Uuu. E, dear Wings, uh, Julia. O, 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 bierz, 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 bierz. A, ha, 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 ha. No, dziękuję, achievement good. No. Czuję, że troszkę złota uzbierałem. A, to pięć tysięcy. No tak. Weźmy butlę lepsz. Po prostu butlę za... Kolejna będzie kosztować... What the fuck? Czemu tak drogo? What the fuck? Czemu?
To jest strasznie drogie. Nie, czekaj. E, e, e. Dobra, to... To... Czemu ja wybrałem tak beznadziejne wejście? Perło. Dziękuję. Jakaś skrzyneczka. Dobry, dobry, dobry. E, get the fuck out. Jakaś skrzynka, złoto. Ty mnie mało obchodzisz. Bierzem dalej i dalej. Tam coś jest, złoto. Ja, ja jeszcze mogę pociągnąć. Dobra, jednak nie pociągnę. <laughs> Już nie pociągnę dalej. Oj, ojoj, achievement get. Dobrze. Czy strój mnie jakiś... Czy to mi bo... A nie, bo to jest zwykły ski... A no, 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 no. Bierzem lepszy. Będzie fajniej, będzie ciekawiej. Na pewno będzie lepiej. Dobra. Teraz mogę pływać. W lepszym stroju do nurkowania będzie pewnie szybciej schodzić. I w sumie to lepiej, jak bardziej schodzi. Znaczy nie powie... No, te ryby to po prostu umią irytować. Wow, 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 o, no właśnie. Czasami się je opłaca e, załatwiać. Czasami. No, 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 no. O tak. No idź do dołu. O, perła, perła, perła. Dobrze, dobrze. Łożesz ty, kuźwa. Gdzie ja jestem? Skrzynia, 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 skrzynia. Nie! Nie zdążyłem. Nie udało się. O, no nie. Dobra, weźmy ostatni raz, zanurkujmy. Tak dobrze. Tak naprawdę dobrze. Eee, no to to moje było dobrze. A te ryby to one mi... U, o, ho, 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 hola. No po prostu czuję, że wygrałem bank.
No dobrze. Mm. Dobra, w sumie czy one mi cokolwiek dają? Jakby one mnie biją. No przestań mnie bić! A, nic mi nawet nie, nie opłaca was się nawet zabijać. O tak. Dobra, ty jesteś spoko, ty jesteś spoko. A co to jest za blok? O! Szmaragdy, diamenty, no. Na bogatość. O, fucking shit. Dobra, czterdzieści trzy metry. O, no niby tak. pięć, trzy, pięć, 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 pięć. Dobra, jaki jest tutaj najdroższy strój? O! O, Cult Hu... Cytychulu. A nie, Hulu, wiem. To jest z tego, South Park. To jest South Parkat. On jest super. O, i, dobra, opłaca się. Oj, opłaca się. Cthulhu jest super. Y, Junior. I w sumie to jest na pewno z South Parka. Jeżeli coś jeszcze w jakimś było, to, to ja nie wiem z czym, ale Cthulhu jest fajny. Ale dobra, no to ja będę żegnał i pa!